Cześć, witam wszystkich. No i cóż, od razu przechodzę do rzeczy. W tym tygodniu po prostu malowałem model, więc zobaczcie teraz, jak wygląda Mi siedemnaście przed, w trakcie i po malowaniu. Zapraszam bardzo serdecznie.
Cóż, malowanie zaczyna się dość standardowo, czyli od pomalowania ram przeszklenia. Jako ciekawostkę dodam, że w maskach nie było przeszklenia dla okien kabiny transportowej. Wybijałem je dziurkaczem nastawnym. No i tak udało się je uzyskać. A potem całość została tradycyjnie pomalowana na czarno tym samym podkładem co zazwyczaj mister Hobby Finishing Surfacer tysiąc pięćset czarny. I gdy warstwa wyschła, pomalowałem czarny na czarnym, <laughs> czyli takie kontury, które w założeniu miały, że tak powiem, znajdować się tam, gdzie najbardziej się kadłub brudził od spalin. Zamaskowałem je oczywiście później i zacząłem nanosić takie różne kolory zielone i tak dalej, żeby ten model no, nie był za ciemny. Przy okazji muszę dodać, że niestety wyszła pewna mm, negatywna cecha tego modelu. Otóż on ma bardzo niewygodny, że tak powiem, plastik. No tutaj już widzicie malowanie kolorem podstawowym. To jest taki niebieski, taki jaki był na dolnych powierzchniach samolotów sowieckich, radzieckich. Dopasowałem go właśnie na tej podstawie. Wydaje mi się, że dobry odcień to jest. Natomiast jeśli chodzi o plastik, Jest dość trudny w obróbce, a w dodatku kadłub jest zagięty, że tak powiem, na spodzie, zwłaszcza to tam, tam jest w ogóle, jak się to mówi, no masakra. Przyznam się szczerze, że żadnym modelem nie miałem takich problemów, żeby dokładnie oszlifować łącze i właściwie do tej pory je widać, łącze, znaczy miejsce łączenia obu połówek. I cóż, cieszę się, że ten model będzie po prostu stał na podwoziu i ten spód nie będzie widoczny, bo no, nie za dobrze to wygląda. W plastiku często też zostają wżery, trudne do spiłowania. No, jakoś tam to próbowałem w miarę możliwości zlikwidować. No, jakoś tam to się udało, ale do perfekcji jest trochę daleko. Niemniej, no już teraz jak widzicie model dzięki temu niebieskiemu kolorowi, a ja lubię niebieski, <laughs> już teraz prezentuje się no naprawdę całkiem efektownie. No i już po zdjęciu maskowania dokleiłem pozostałe elementy, czyli te osłony wlotów powietrza do silników oraz radar. Pomalowałem też wydechy, no i wylot też chyba z agregatu pomocniczego. No i teraz oczywiście lakier bezbarwny, błyszczący na całość.
I tak model w tej chwili się prezentuje. Więc obejrzyjcie zdjęcia i potem będzie moje podsumowanie odcinka.
No i to już jest wszystko na dzisiaj. Więc bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze. Za to, że tu jesteście, za to, że mnie wspieracie na różne sposoby. No i właśnie za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie też Wam bardzo dziękuję. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!